W nowym sezonie programu Remont na 5+ zbudujemy dom od podstaw na Mazurach. Wyremontujemy pod klucz dom dla młodej pary pod Koszalinem. Przeprowadzimy remont restauracji Winner w Nowym Targu.
Ja już to widziałem, jest przepetarda, jest idealny taki projekt.
Program poprowadzą Zygmunt Hajzer,
Każde pomieszczenie, najlepiej urządzone, najpiękniej wyposażone, zyskuje charakter dopiero wtedy, kiedy na pustych ścianach, tak jak tutaj, powiesimy coś fascynującego, pięknego.
Michelle Jargal-Sajkan,
Kochani, znajdujemy się w Nowym Targu, gdzie restauracja Winner przechodzi absolutną metamorfozę.
Łukasz Lau, Pan Kominek.
Tak naprawdę ten dom będzie wykonany pod klucz, tak jak każda z naszych inwestycji.
Więc ja zapraszam Was do oglądania programu Remont na 5+ w każdą sobotę o 12:30 w telewizji Tele 5.
Premierowy odcinek w sobotę 26 kwietnia w Tele 5.